Bez większej przesady można już dzisiaj powiedzieć, że awans drużyny UKS Piast Ostrzeszów do drugiej ligi tenisa stołowego stał się faktem. W pierwszym meczu barażowym rozegranym w sobotę ostrzeszowianie na własnej hali rozgromili MKTS Opalenica aż 10-0, co daje im pełny komfort przed rewanżem. Przewaga gospodarzy nawet przez chwilę nie podlegała dyskusji. Przyjezdnym udało się wyrwać zaledwie kilka setów.
Cieszy to zwycięstwo nas bardzo, ponieważ duże oczekiwania były w stosunku do naszej drużyny przed tym barażem. Zdawaliśmy sobie sprawę, że ten dwumecz zadecyduje o całym naszym sezonie. Nie chcieliśmy zawieść kibiców, nie chcieliśmy zawieść siebie, także cieszy nas bardzo, że wygrywamy ten mecz tak pewnie i myślę, że jedziemy do Opalenicy za 2 tygodnie postawić kropkę nad i.
Tak zdecydowane zwycięstwo cieszy tym bardziej, że odniesiono nad mistrzem Grupy Północnej Wielkopolskiej trzeciej ligi. UKS Piast zajął natomiast drugie miejsce w rozgrywkach Grupy Południowej.
Nie będę ukrywał, że przygotowywaliśmy się dobrze do tego spotkania, ponieważ wypytywaliśmy inne zespoły z grupy północnej na temat Opalenicy. Mieliśmy też nagrania, także wiedzieliśmy dużo o zespole MKTS-u. Myślę, że też doświadczenie miało duże znaczenie w tym meczu, ponieważ nasi zawodnicy już niejednokrotnie awansowali do wyższych lig, dlatego myślę, że tutaj ten aspekt też był bardzo istotny. No i dobry start, dobry początek meczu, myślę, że w dużym stopniu ustawił tą rywalizację i mogę śmiało powiedzieć, że za rok będzie druga liga w Ostrzeszowie.
Zadowoleni ze swojej postawy mogą być wszyscy zawodnicy tworzący ostrzeszowski team.
W tenisie stołowym nie ma łatwych meczy. Zawsze wynik nie odzwierciedla poziomu gry. Na obecną chwilę jest dosyć bezpiecznie. Myślę, że można powiedzieć na 99%, że druga liga jest nasza.
Obawialiśmy się tego meczu, wiadomo jak z mistrzem, ale no udało się, jest super, także myślę, że już awans mamy na 99% zapewniony. Że jeśli się weźmiemy ostro do pracy, tak jak w tym sezonie, no to jest szansa na pewno na jakiś tam dobry wynik w drugiej lidze.
Trener MKTS Opalenica nie kryje, że liczył na zdecydowanie lepszy wynik.
W zasadzie jadąc tutaj nie spodziewaliśmy się, że w jakiś pewny sposób wygramy. Liczyliśmy, że w jakiś sposób na pewno nawiążemy walkę na tyle, żeby mecz rewanżowy miał sens i żeby chciało się go ambitnie grać. Tak się nie stało, natomiast no też mieliśmy świadomość tego, że rywal jest mocny. Tutaj Zbigniew Kaczmarek, zawodnik z przeszłością w Ekstraklasie, grał też w lidze niemieckiej. No naprawdę mocni zawodnicy. Tutaj żaden z nas nie miał przeszłości ani w Ekstraklasie, ani w pierwszej lidze, a nawet mecze w drugiej lidze były jakimiś krótkimi tylko okresami czasu, więc no nie jesteśmy bardzo mocno zaskoczeni wynikiem. Oczywiście, że 10-0 no to nas zaskakuje. Liczyliśmy na 7-3, natomiast no nie spodziewaliśmy się zwycięstwa.
Barażowa porażka z Ostrzeszowianami nie jest jednak dla klubu z Opalenicy wielkim zmartwieniem. Pierwsza drużyna MKTS już teraz rywalizuje bowiem na parkietach drugiej ligi.
Nie ukrywam, że właśnie to jest nasz drugi zespół i docelowo, jeżeli nawet byśmy wygrali ten mecz i awansowali, to nie chcielibyśmy mieć dwóch zespołów w drugiej lidze. Prawdopodobnie byśmy oddali tą drużynę. Chcemy mieć jedną drużynę w drugiej lidze, jedną w trzeciej i docelowo jedną w czwartej. Taki jest, myślę, nasz cel. No bo dwa zespoły w drugiej lidze trochę by się mijały z celem, więc jakoś też z perspektywy klubu na pewno nie dzieje się duża nam krzywda w związku z tą porażką.
Mateusz Krawczyk zapowiada, że 27 kwietnia jego zespół wystąpi w rezerwowym składzie. UKS Piast zamierza natomiast wystawić swoich najsilniejszych graczy, choć wiele wskazuje na to, że tym razem zabraknie Wojciecha Iwasyszyna, który kilka dni po meczu rewanżowym bierze ślub. Warto podkreślić, że sobotnie spotkanie wywołało rekordowe zainteresowanie ze strony kibiców. Na trybunach zasiedli m.in. starosta Lech Janicki oraz burmistrz Patryk Jędrowiak.
Bardzo pozytywnie nas zaskoczyła liczba kibiców, która tutaj przybyła. Naprawdę w sumie ten tenis stołowy jest teraz takim coraz mniej popularnym sportem i tak liczna publiczność, no to jest na pewno taki element też zaskakujący i miły, no bo jednak po to się gra, żeby ludzie oglądali.
Od dłuższego czasu spotykamy się z dużym zainteresowaniem również osób dorosłych, ale też jest zwiększona ilość dzieci na naszych treningach. To bardzo cieszy, bo dużo osób też pyta nas na mieście, czy nam uda się awansować do drugiej ligi. Dlatego to zainteresowanie nas bardzo cieszy i myślę, że spełniamy oczekiwania kibiców i ta upragniona druga liga będzie w Ostrzeszowie od przyszłego sezonu.
Już dziś zachęcamy więc do kibicowania ostrzeszowskim tenisistom stołowym w przyszłym sezonie.